Nudy. Nudy, nudy. Wow! O! Wow!
Wojan, co ty tu robisz?
Przeniosło mnie. Wojanek, przenieś się do Wojanowic.
Dziś mam jeden cel: zdobyć hotspot, hotspot, ale w wersji lawa. I w tym celu wykupię całą bazę Secret Lucky Blocków. Wydam na to znowu 50 ponad tysięcy robuxów, któryś dzień z rzędu. Ale ja muszę zdobyć hotspota w wersji lawa. Proszę, może to będzie w tym. Proszę, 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 niech to będzie hotspot, nie! No nie wytrzymam, jeszcze raz zobaczę tego gostka, to się naprawdę zdenerwuję. Aż wiecie, co zrobię? Patrz, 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 patrz. A, tak! Sprzedałem! Tym samym straciłem 3000 robuxów. Ale spokojnie. O, siema, ptycho.
Dzień dobry, Tojtek, właśnie czyszczę tobie bazę, żebyś mógł wydać wszystkie robuxy na Lucky Bloki!
Oszalałeś?
<laughs>
Dobra, to patrz na to. Ja tutaj mam masę lucky bloków, które otworzę sobie właśnie w tym momencie. Jeśli z tych lucky bloków nie wypadnie mi hotspot, to zrobię rebirfa.
To co?
Nie, nie ten. Robię rebirfa, stary, ale wiesz, w jaki sposób?
Co?
Nie usuwając ich, nie usuwając ich.
Nie, nie, czy ty... To jest, nie, to jest scam, nie możesz tego zrobić, Tojtek, nie możesz tego zrobić, nie!
Zrobię to. Zrobię to. Dobra, otwieramy, otwieramy, widzowie. Jeśli tutaj nie będzie hotspota, to tracę te wszystkie pety, które tutaj będą, okej?
Uwaga, hotspot! Oj, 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 może być ciężko chyba.
Nie, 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 nie. Czekaj, ile to jest miejsc? 2, 4, 5. To jest 5, to jest 15 tysięcy robuxów w tym miejscu.
O stary, to jest bardzo dużo.
15 tysięcy robuxów. Jeśli nie wypadnie hotspot, to ja to wszystko tracę, stary.
Nie, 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 proszę nie, żeby tego nie było.
15 tysięcy robuxów, dawaj, dawaj, dawaj.
O, dzień dobry! I opening tu jest?
O,
Jest!
Hotspot!
mamy go!
Jest! Udało się!
Mamy go!
To czemu, że ja przyszedłem?
Ej!
Serio?
No nie, to nie dlatego, bo przyszedłem, to inny jest powód. Powód jest taki, że wypiłem wojanka do białego ranka. Pij wojanka do białego ranka.
Do białego lanka. Ej, to dobra, to jest prawda akurat, no.
Widzowie, to dzięki wojankowi zdobyłem właśnie w tym momencie hotspota. Ej, ale chcę zdobyć ich więcej, dlatego słuchajcie, zabierzcie mi te dwa te lamusy.
Już ci zabieram ci te najsłabsze, słabe peciki.
Wiecie, co ja bym zrobił? Ja bym zrobił...
Co?
O, papa! A, drugi! Drugi!
Co?
Drugi! Drugi mam!
Jakim cudem? Jakim cudem? Ale masz farta dzisiaj!
To przez wojanka! Dobra, zabierzcie te słabiaki. Zabierzcie wszystko, ja zrobię sobie rebirfa i kupię znowu całą bazę wypełnioną tymi.
Ej, dobra, to zabieramy ci wszyściutko.
Zabierzcie, a, tylko potrzebuję tego, co daje rebirfa na tym levelu. Który to jest?
To jest taki śmieszny, taki...
Mam go! To jest nubka.
Masz go?
Elo, i on jest...
No i gitara.
O!
Czekaj, ty mi go bierzesz?
Ej, ty noobek masz jego jakąś lepszą wersję, on daje 900 tysięcy tobie na sekundę.
Co? Co to jest za wersja?
No tak, to jest ulepszony.
Dobra, to jest jakaś lepsza wersja, słuchaj, no i ja go sobie... A nie, to jest u mnie! <laughs> To jest u mnie!
Ej!
Ty pomyliłeś?
To jest...
<laughs> Ty sobie z mulciaka!
Bo jestem na drugim koncie! Ja zapomniałem, że ja tego peta miałem, a on daje aż milion. Ale słuchajcie, tak czy siak, mimo że daje milion, to się go pozbędziemy.
Ej, kozacki jest!
Wiecie dlaczego? Bo już mogę zrobić kolejnego rebirfa. Uwaga, pop!
Nie, czekaj!
To.
Straciliśmy jednego secreta lawowego.
O nie, serio, ej.
Ale całe szczęście to nie był hotspot, więc można było. <laughs>
No dobra, to hotspot! Ej, to możecie oddać mi te moje hotspoty, bo ja wam dałem tylko na
No to
No to
przetrzymanie je.
zobacz, u mnie w bazie są.
piesiu ma wszystkie.
Ej, dobra, to zapraszam w takim razie. A nie, nie mogę, nie możecie mi wykraść. Ale wiecie co zrobię? Zrobię zakupy. Kolejne zakupy, bo chcę więcej mieć hotspotów tych lawowych. Dlatego kupuję całą bazę wypełnioną tymi hotspotami, hotspot, secretami.
Hotspot, hotspot, u mnie są dwa hotspoty jak coś na górze.
I wiecie co? Ja chcę mieć całą bazę hotspotów. One dają aż 15 milionów na sekundę, czajcie bazę? A tutaj sobie...
15 milionów.
Tu sobie kupiłem.
Ja cię klęcę.
Na moim drugim koncie sobie kupiłem jeszcze więcej lucky bloków właśnie po to, żeby sobie móc je otworzyć w mojej bazie, słuchajcie. Więc teraz równocześnie kupuję i równocześnie kradnę, patrz.
Ej, to jest mocne!
<laughs> To jest tak jakby, no podwójnie ładuję sobie szybkość. I zobacz, tutaj zdobyłem ostatnio też lawakę Saturny Saturnita w wersji Bloodrot.
Tak, tak, tak. Ej, ale Tojtek, ty się lepiej pospiesz, bo zostało tylko 9 minut i 30 sekund eventu, musisz wykupić całą bazę.
Ej, faktycznie, cała baza będzie ciężka do wykupienia, ale my to zrobimy! Poza tym mamy już dwa hotspoty, ale ile dostanę, jeśli kupimy całą bazę wypełnioną tymi lucky blokami?
Wszystkie!
Ej!
Ja myślę, że dostajesz co najmniej 5.
Ej, jeśli każdy jeden rząd to jest 15 tysięcy, to to jest 15, tutaj jest 30, to jest 45, tu 60.
Ej, to niech widzowie napiszą w komentarzu, ile dostaniesz hotspotów ich zdaniem.
Ej, wiecie, że ja na ten odcinek wydałem 100 tysięcy robuxów?
Uuu.
No bo łącznie z tymi, które już otworzyłem na samym początku, to jest 15 tysięcy, plus jeszcze kupię całą bazę za 60 tysięcy, to już jest 75
Omg.
Ej, dobra, a ile wydałeś robuxów od początku tej gry?
tysięcy.
Z milion
O,
<laughs>
chyba. <laughs>
ej, serio, na tą grę poszło już tyle robuxów, widzowie, że ja już nawet nie komentuję tego. Możecie tylko zostawić łapeczkę, bo każda jedna łapka to kolejny secret block kupiony. Co? E?
Oj, no właśnie ty.
Ej, to będzie dużo ich.
Ej, to byłaby przesada. I w ogóle dostałem też Mateo, mam tutaj Mateo, mojego, patrz, patrz, tutaj w tym miejscu mam Mateo.
Ej, ale fajny, fajny jest.
I jest również blok Lucky Lava i jeszcze z jakimś tym. <gasps> Ej, to...
Z efektem glitcha.
Tak, z efektem glitcha. Ja to otworzę na swoim drugim koncie, bo jestem mega ciekaw, co tam będzie w środku, ale nie chcę tego dawać do swojej bazy. Bo moja baza już jest...
Dobra, Tojtek.
O, mega.
Zapełniaj całą bazę i kupuj te lucky bloki, zostało tylko 8 minut.
Ej, całe pierwsze piętro jest już zapełnione.
Szybko, szybko właśnie.
Dobra, lecimy w takim razie i teraz patrz. Teraz lecimy sobie tutaj sprawdzić, co wypadnie z tego Lucky Blocka, więc ja wchodzę na moje drugie konto w tym momencie, jestem
I opening,
I otwieraj.
na telefonie, okej, i pa, pa, pa.
dawaj.
Ale wiecie co? Najpierw wypiję wojanka do białego ranka.
To jest bardzo dobry pomysł, bo wtedy będziesz miał więcej siły i większego farta.
Większe szczęście, słuchajcie, weźmy go sobie, iść, dobra, i
Szczęście.
Wypij sobie, wojaneczka, wypij.
teraz pijemy wojanka do białego ranka, brr, brr, patatim, mhm.
Ale wiesz co, jestem bardzo ciekawy, co z tego Lucky Blocka może wypaść, bo to jest Brainrot Good, więc może być coś naprawdę fajnego.
Lecimy. Bry, bry, patatim, wojanka to people!
Albo jesteś Sigma, albo nie.
Czekaj.
Uwaga.
Orkaloni, o nie.
Albo nie.
On daje 600 tysięcy!
Ej, w sumie? To za dużo, mega dużo.
O!
Jednak Sigma jest.
Ej, to chyba jest najsilniejszy Tigrolini, Frutolini, jakiego widziałem, nie?
No, ja też lepszego nie widziałem, serio.
Najsilniejszy. Dobra, no to słuchajcie, ja w takim razie lecę. Ej, mam pomysł, będę kupował 3 razy szybciej, bo jeszcze będę kupował na telefonie. O, tak.
O, to jest dobry pomysł, kupuj to i to naraz.
Słuchajcie, kupuję na telefonie, kupuję na komputerze i jeszcze kradnę z mojego tutaj drugiego konta. Czy to nie jest... Czy to nie jest przesada? To jest za szybkie.
<laughs> To jest bardzo szybko, to tak bardzo szybko.
No to jest przesada, serio.
<laughs> Dobra, ale wypełnię całą bazę.
Ej, kupuj, kupuj! Ja może będę kradł do siebie, będziesz miał szybciej potem kraść. <laughs>
Ej, dobra, patrz, kupiłem kolejnego i jeszcze kolejnego. Pamiętajcie, każdy jeden ten secret to jest 3000 robuxów, to jest naprawdę bardzo dużo. A ile już mamy? Mamy już...
No, ej,
<gasps>
Ej, u góry wszystko zapełnione, tak.
strasznie dużo, dwa piętra prawie.
Ej, ale czekaj, na górze ile mam miejsc?
Sloty jeszcze.
Jeden ci brakuje, jeden ci brakuje do
3.
A, jeden i u góry na same
zapełnienia.
Brakuje mi jednego rebirfa, żeby mieć maksymalną ilość rebirfów i tylko balerina Lolo mi jest potrzebna.
trzy.
Ej, ostatnio ją usuwałem, czaisz?
A ja ją mam chyba na multikoncie.
Let's go! To mogę od ciebie wziąć, ptycho.
No pewnie, że tak, tylko muszę dołączyć z telefonu.
Ale to teraz nie, to potem, bo słuchajcie, ja ją miałem, ale ja ją usunąłem, bo no, robiłem sobie miejsce <laughs> i niestety ją usunąłem.
Dobra. I przypadkiem usunąłeś, co?
Tak, kompletnie przypadkiem.
Ale wiesz co, Tojtek, ta balerina to jest twoje najmniejsze zmartwienie, bo będziesz potrzebować 50 trylionów do następnego rebirfa.
<laughs> A 50 trylionów to teraz będę na luzie mógł zarabiać, wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo będę miał całą bazę wypełnioną lawą, lawową bazę.
Lava hotspot!
I słuchajcie, zostało mi ostatnie jeszcze miejsce. Tym razem zaczynam otwierać od góry, żeby szczęście.
O, to jest dobry pomysł, to jest bardzo dobry pomysł.
Więc słuchajcie, kupuję ostatniego lawa szczęśliwego bloka. Wydałem znowu 60 tysięcy robuxów, a właściwie to 75 tysięcy.
Uhuhu.
Dobra,
To jest za dużo.
Ale mam nadzieję, że dostaniemy coś z tego mocnego.
zaczynamy.
Dobra, cała baza. Uuu, pierwszy!
Hotspot na start! Musi być hotspot! A niestety!
Wojanek, Wojanek, dawaj nam
Kurde no.
O!
moc. Dobra, Wojanek, proszę, daj nam moc.
Teraz będzie, serio.
Niestety nie wyszło. Teraz musi być hotspocik.
Będzie.
I od razu drugi otwieram, od razu drugi.
Hokus pokus, sole male i...
Pał!
Nie ma hotspota?
Pał, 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 pał!
Hotspot! Trzeci hotspot na rejonie!
<laughs> Mamy już 3 hotspoty,
To jest grane.
Ej, to jest kozackie!
które dają... Ej, dobra, ja mam jeden pomysł, ja mam jeden pomysł.
Jaki?
Ja chcę te hotspoty mieć wszystkie u siebie.
To ja nie biorę. To weź noobek, to...
To ty weź te słabiacki, ja od was wezmę tamte hotspoty lepsze.
No to dawaj, to chodź.
Ja po nie pójdę, bo ja chcę, o, ja chcę te najlepsze chcę mieć na górze, wiesz, bo one będą najbardziej wtedy dobrze chowane, co nie?
U mnie są dwa jak coś. Ty, to jest dobry pomysł, bo ciężko ci ukraść.
Przechowywane.
No pewnie, że tak.
Serio.
Mamy go, mamy go. Dobra, let's go. Zabieramy. Całą bazę robimy tych hotspotów, słuchajcie.
Dobry pomysł, Tojtek.
<laughs>
Dobra, ja okradę ci już drugiego tego słabeckiego, ale chwila! 4 minuty tylko eventu, 4 i 30 sekund.
Ej, dobra, to słuchaj, ja już i tak sobie wypełniłem całą bazę, to teraz wystarczy tylko otwierać. Dobra, patrz, cały rząd otwieram.
Teraz będzie hotspot!
Cały rząd, cały rząd, cały rząd, cały rząd.
Dobra, tu już nie ma, ale tu może być.
Cały rząd.
Kurczę.
Może ten.
Nie ma hotspota.
Jest!
Jest znowu!
Hotspot!
Kolejny!
Jaki fart!
Co jest grane?
Szczęście do mnie wróciło! Szczęście do mnie wróciło!
Ej, stary, ty już masz 4 hotspoty.
O widzowie, bo ja.
No nie, chyba, albo mniej, 3 hotspoty.
Ty masz chyba.
Nie no, 4!
A cztery?
To gdzie? A bo jeden u mnie w bazie jest!
Tak, bo ty masz... Nie.
Tak!
Gdzie jest jeszcze jeden?
U mnie jeden w bazie i 3 u ciebie w bazie.
Są 3 u mnie?
Tak, 3 u ciebie. Ty masz 4!
O! Poka, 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 poka.
No patrz, są 2.
Oh my god! Jaki piękny!
Jeden u mnie w bazie, jeden no tutaj jeszcze.
I to ja w sekundę zarobię na te 50 trylionów na kolejnego rebirfa. W sekundę.
No serio.
Serio, stary, mega szybko.
I wojanka do białego ranka.
Dobra, otwieraj dalej lepiej.
<laughs> Picie wojanka daje tobie naprawdę duże szczęście.
Ja się napiję po raz kolejny.
Serio.
Wiesz co? A może szczęście mi daje to, że mamy dużo hotspotów w bazie. Idę po tego kolejnego.
Ej, dawaj, dawaj, idź po mojego, no.
To będą już tutaj 4 w mojej bazie, więc będzie większa szansa na kolejnego hotspota. Hotspot, pot, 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 hotspot, pot, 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 pot.
Hotspot! <laughs>
No i wyobraźcie sobie całą bazę wypełnić hotspotami lawa.
Ej, to jest możliwe.
Stary, to jest niemożliwe.
Jak to dzisiaj takie szczęście jest, no.
Nie! Musiałbyś wydać z milion robux, a to jest za dużo, za dużo.
Milion robuxów, przelew. A patrz tu.
Dobra, Tojtek, otwieramy dalej chyba, co?
What? Ale to wygląda! 3 naraz.
Ile one
Ej, dobra.
<laughs> Okej.
zarabiają?
Te piętro musisz zabezpieczyć najbardziej.
<clears throat> Idziemy dalej, uwaga, lecimy i otwieramy taką samą metodą jak wtedy, czyli wszystkie naraz otwieram.
<laughs> Będzie hotspot.
Ej, kurczę, jest znowu, zobacz!
Okej? Jest! Jest! Mamy! Dobra, pa, pa, pa! Okej?
Dobra, tylko jeden chyba.
Kurczę, to nie ma?
Na 5, na 5 ile? Na 5? Dobra, jeszcze ten ostatni.
Jeden na
No i nie ma nic. Ale
Ajajaj, na 5,
5,
dobra, jeden
1.
ale jest hotspot!
znowu.
Ej, ale jest kolejny hotspot, pot, pot, pot!
Ej, pamiętasz? Jak ostatnio otwieraliśmy, to totalnie nic nam nie dropiło, a teraz co chwilę mamy mega farta.
Nic. Nic. Ej, dobra, jest mega giga fart, widzowie. To, co było ostatnio w tym otwieraniu candy bazy, a to, co to jest teraz, to jest niebo a ziemia.
Oho.
Ej, ale czekaj, kto ma moje candy hotspoty?
Dobra. Dawaj trzy może.
Kto je trzyma?
Candy hotspoty, w sumie to nie wiem, może ty na multikoncie je masz.
Ja też nie wiem.
Ej, ja ich nie mam, gdzie one zniknęły?
Co? Nie ma twoich hotspotów, to gdzie one są?
Kto mi ukradł moje hotspoty candy?
A może Gacek ma?
A, pewnie Gacek, ale Gacka teraz nie ma, więc mi nie odda. Ale słuchajcie, mamy też dwa chyba hotspoty wersji candy, albo jednego. I one dają 10 milionów dają, więc w sumie będę miał mega mocne już te peciki.
To na pewno było tyle, no.
Dobra, lecimy, uwaga. <clears throat> Lecimy.
Otwieramy!
Hotspot!
1,
Hotspot, hotspot, hotspot!
Jeszcze jeden, jeszcze jeden!
2 i czekaj.
Nie ma hotspocika.
Czekaj.
Nie ma.
Nie.
No niestety, ale spoko.
Miau, miau, miau.
Jak się napijesz teraz wojankę, to na pewno będzie teraz hotspocik.
Dobra, biorę wojanka, biorę wojanka.
Dawaj po trzy otwieraj, bo
Dawaj, pij wojanka.
Piję wojanka do białego ranka.
dużo farta.
A, nie ma niestety. Może w następnym będzie hotspocik w takim razie.
No, po jednym się nie opłaca otwierać.
Stary, chyba mi się szczęście wyczerpało.
<laughs>
Ej, mam pomysł!
Jaki pomysł?
A jakbym otworzył na moim drugim koncie?
Ej, to jest
Ej!
I szczęście wtedy się odwróci?
mega dobry pomysł. Dawaj na drugie To stary, otworzymy tam.
<laughs> Otwieram ostatnie tutaj dwa, a zostanie mi jeszcze cały rząd tutaj jeden, ale sprawdźmy, czy będę miał tutaj szczęście.
Dobra, tu nie ma i tu też.
Nie, tutaj nie, fart
Nie.
Szkoda.
mega.
Dobra, ale spokojnie, tam została cała jeszcze jedna linia, a teraz idziemy do mojego drugiego konta, bo patrz na to, co tu czeka!
Wow, kolejne hotspociki!
<gasps> Bo
Cała linia lucky
<laughs>
słuchajcie, kupiłem tutaj kolejne hotspoty nad moim drugim koncie.
bloków.
Wiecie, ile to jest? Kolejne 15 tysięcy robuxów. Ja już wydałem tak dużo. Dobra, patrz, otwieram na moim drugim koncie.
Dawaj, dawaj, to będzie fart początkującego!
O.
O, niestety.
Nie, nie, fart się kończy, fart się kończy, proszę.
Kurczę, no szkoda.
Zabierzcie to, okej? Zabierzcie to.
Dobra, hokus pokus, cale male, dawaj no.
Otwieram kolejne.
Ojeju, no nie!
Ale tu będzie. Nie, nie!
Nie ma znowu, nie ma znowu!
Proszę tutaj!
Czemu no?
Ja otwieram to na drugim koncie, na drugim koncie, jeszcze raz.
Chociaż jednego, kurczę. No nie ma.
Nie, jeszcze tutaj!
Nie ma.
Nie, nie!
Nie, no co?
Weźcie!
Nie. Ja cię.
O nie, i się skończył ten event, to więcej nie kupię.
Ale szybko, ale zobacz, tutaj masz jeszcze jednego.
O, no to jasne, że go otwieramy jeszcze.
I na górze masz jeszcze jednego.
I jeszcze na górze? Dobra, ja tyle Słuchajcie, ja nie wiem już, ile wydałem.
Jeszcze jeden jest na górze, uwaga. Nie!
Widzowie, ja wydałem już tyle robuxów, 100 tysięcy robuxów na ten odcinek poszło łącznie.
Kurczę, no.
Dobra, ten musi być hotspotem.
Jeszcze tu.
Po prostu
Ho, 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 ho.
Serio. Bo to jest wspólne piętro, to będzie.
musi być! Nie widzę innej opcji.
Poczekajcie, idę moim drugim kontem, to nie jest takie proste na dwa urządzenia grać.
<laughs> To jest
Dla wojany.
O.
prawda, dawaj, otwieraj tego hotspocika.
Otwieram, dobra, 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 co będzie, co będzie, co będzie, co będzie, co?
Hotspot! Jest!
Hotspot!
Lecimy!
Pot, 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 pot!
Mamy to!
I od razu, wiecie co?
Kolejny hotspot!
A nie, nie mieści mi się.
Juhu.
Ej, ukradniecie mi coś z bazy?
A co? To, no pewnie, już idę ci okraść.
No i kurczę, jasne.
Bo ja...
<laughs>
Tego z góry, albo nie, z dołu, z dołu, z dołu, z dołu.
No dobra, kradę ci jakiegoś słabiaczka.
Bo ja potrzebuję miejsca na mojego kolejnego hotspota. Ile już ich będę miał? 5! 5 hotspotów!
Ty, 5 hotspotów, a jeszcze masz 5 lucky bloków lawowych.
Ej,
Ukradłem ci.
Ja też.
to może być rekord w takim razie, widzowie. Rekord hotspotów. Normalnie nie wiem, czy istnieje druga osoba, która ma tyle hotspotów w wersji lava, widzowie. Dajcie znać, czy znacie taką osobę, bo ja to chyba rekordy biję w tej grze wydawanych robuxów, co?
No chyba tak mi się wydaje.
<laughs>
<laughs>
Hotspot. Dobra, i teraz patrzmy tutaj, bo tu też będzie się działo. Uwaga. Kolejne hotspot, pot.
Hotspot! Musi być, musi być, musi być, musi być, musi być!
La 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 la.
Nie!
Nie, dobra, tutaj.
Ablakadabra.
Hotspot,
Tutaj będzie.
Hokus pokus, ale
pot, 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 pot,
Jest!
Marie!
jest!
Mamy kolejnego hotspota!
Co tu się dzieje?
Ale fart, stary!
Ej, daj jednego może, co?
Co tu?
Przecież dzisiaj jest taki fart, że jest szok, stary!
Proszę, no.
Nie wytrzymam, dobra, jeszcze tu będzie jeden na bank w tych trzech będzie jeszcze jeden.
O...
Musi. Aj.
Nie, no w tym nie ma. Ostatnie dwa.
<laughs> Ja czuję szczęście, ja czuję szczęście.
Ej, będzie, kurczę, no nie.
Nie, nie.
Nie, dobra, dobra, ostatnie, ostatnie.
Dobra. Teraz musi być hotspot. To będzie podkreślenie całego tego odcinka.
Uwaga.
I teraz będzie hotspot!
Hotspot. Nie!
Mówiłem!
<laughs> Nie!
Mówiłem!
Ja wojanek mi spadł.
Mówiłem, że będzie!
Szaleje chyba, co jest?
Nie wytrzymam, wiecie dlaczego? Bo mam całą zgrzewkę wojanków i ona dała mi szczęście. Pij wojanka do białego ranka. Nie, dobra, słuchajcie, ja jestem po prostu... Nie wytrzymam,
Za mocne, stary, to było, za mocne.
moje szczęście jest na poziomie miliardowym, nie?
Serio. A ja u mnie jest jeszcze zwykły hotspocik, taki, co nie ma żadnego enchantu.
Ej, patrzcie na to. To w tym czasie zarobiło 13 miliardów, a hotspot 100 miliardów.
O kurde.
Przecież ja zarobię w chwilę na kolejnego rebirfa. Ja.
W sumie racja, to dużo szybciej będzie teraz leciało.
I patrz na górze, ile zarobiłem, bo one też pewnie.
Ej, no chyba, że wojan ktoś ci je ukradnie, nie? Znaczy.
<laughs>
Tak, to się ukradnie. Nie, nie, nie. Ja tutaj o, chodź tu.
A nie, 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 ja ci to ukradnę!
Ja cię.
Patrz tylko na to. Ja się znam.
Ała! Zaraz was wszystkich obiję.
Ja się znam, Tojtek, ja to.
Ale was obiję. A masz!
Ej, proszę.
Otwieram bazę za robuxy.
Nie, nie ma otwierania, teraz jest moja baza. Najlepsza, najlepsza baza.
Ej, no nie chcę tą osobę!
<laughs> Co ty zamieniłeś się z tym?
A, dobra, Tojtek, ale spoko, spoko, ja znam tajne techniki kradania!
<laughs> Co ty gadasz? Nigdy ci się nie uda. Ała, ej, co ty masz?
Ej!
Magnes?
Mam magnes i będę cię nim przyciągał! B, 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 b.
Ej, ja w sumie... Ej, ja...
Ej!
Ej, patrz! Co się odwala?
Nie, nie uciekniesz mi! Co ty zrobiłeś?
Ej, bo ja nie testowałem jeszcze tego magnesu nowego. Patrzcie, tutaj jest magnes.
On jest bardzo fajny! Dobra, ja ci wykradam.
Za 200 milionów. Sprawdźmy, co, jak on działa. O, pa, nobek tutaj coś kombinuje. Nobek, nobek.
Nie, ja nic nie kombinuję, co chcesz?
Chodź to. A ty co się tutaj dostałeś?
Meduza!
O ty.
Kradę! Hotspota!
Opa! Wziąłem cię!
Nie!
Ciągnę cię!
Jakim cudem?
Meduza użyłem!
Jakim cudem? Dobra, szybko, wykradamy, wykradamy,
Teraz
Co tu się odwala?
wykradamy!
Oni mnie okradają, ratunku!
Dawaj, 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 noobek, dawaj!
Oni zabierają mi hotspota! Nie mogę dać mu hotspota! Hotspot, hotspot!
Ała, no co to było?
I patrz teraz na to, uwaga. I patrz, jak cię ciągnę, patrz, jak cię ciągnę, patrz, jak cię ciągnę.
Nie! Proszę mi nic nie robić, proszę mi nic nie robić!
<laughs> A masz, a masz.
Ja ci to wykradnę, ja ci to wykradnę.
Dobra. Widzowie, ja muszę uciekać z serwera, bo oni mi kradną. Ja muszę...
Mam hotspota, nie!
Gdzie ty jesteś? Dobra, dobra, widzowie, nie, ja uciekam z serwera. O nie, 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 bo ty mnie zabrałeś! Dobra, uciekam, wychodzę, uciekam!
Ała! No ej!
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.